Nie chcesz tego plecaka sobie.
Ну там папа стоит, когда едет.
To został nasz papież.
Questa è la papamobile.
To jest każdego jest pomnik twarzy i jakiego papieża to był powóz.
Stań z Wojtkiem naprzeciw obok niej.
Tutaj?
No, tak, żeby wiesz, było porównanie do tego, jaka ona jest wielka. Wojtuś? Robaczku? 1887, 1887, 1893. Tak jak papież normalnie tu się wyjeżdża.
Jest, nagrywamy, muzyczkę damy. Jedzie czy nie?
No to jest do otwarcia, Domcia.
Włącz.
No ale nie jedzie, ja wcisnęłam to i nic nie Nie ma zera tu.
To zero przyciśnij, albo nie wiem co.
Pierdzielę masakra, co?
Jak w galaksji.
Ale elegancko, bardzo dobra robota to była.
Benvenuti al Giardino Quadrato. Welcome to the Square Garden.